Lęborska policja przystąpiła od poniedziałku trzeciego września bieżącego roku do ogólnopolskiej akcji Bezpieczna droga do szkoły. Okiem naszej kamery podpatrzyliśmy pracę funkcjonariuszy z najbardziej narażonymi na niebezpieczeństwo uczestnikami ruchu drogowego.
Spotkaliśmy się w szkole w Przerytym w gminie Cewice. Rozpoczęliśmy tym samym działania Bezpieczna droga do szkoły. Tym dzieciom chyba najbardziej potrzeba informacji o tym, jak bezpiecznie poruszać się po drogach, gdyż często właśnie dzieci z terenów wiejskich muszą do szkoły docierać na piechotę po drogach nieoświetlonych.
W czasie spotkania najmłodsi mogli dowiedzieć się, jak unikać wszelkich zagrożeń, kiedy wolno przechodzić przez ulicę i na jakim świetle, z kim można rozmawiać i kogo wołać o pomoc, gdy ktoś obcy stara się nawiązać kontakt.
Podejdzie do Was jakiś obcy, nieznajomy pan albo pani i powie: ja mam takie dobre cukierki, chcesz się poczęstować? Co? Poczęstujecie się? Nie. Nie, pewnie, nie można, bo to jest obca osoba. Do takiej osoby nie podchodzimy, tak? Jeżeli ktoś nas zaczepia, lepiej pójść do domu, zawołać mamę albo pana policjanta, jeżeli będzie w pobliżu, tak? Albo tatę, kogoś znajomego, tak?
Przedszkolakom i uczniom klas pierwszych w trakcie trwania prelekcji zostały rozdane breloczki na klucze, książeczki edukacyjne, naklejki oraz kamizelki odblaskowe.
Odblaski, które dzisiaj rozdawaliśmy w ramach Bezpiecznej Drogi do Szkoły, ufundowane zostały przez firmę Lotos. Natomiast kamizelki, które mają pomóc młodym użytkownikom drogi, są dzięki współpracy ze Stowarzyszeniem Interalia, które pomaga poszkodowanym w wypadkach drogowych. Oby nigdy ta pomoc nie była potrzebna, dlatego ta akcja. Jak najbardziej, tak jak twierdzą dzieci, tutaj kamizelki będą noszone i będą powodowały to, że kierowcy będą z większej odległości już widzieć te małe dzieci na drodze.
Z obserwacji funkcjonariuszy policji wiedza najmłodszych na temat bezpiecznego poruszania się po drogach jest zadowalająca.
Wydaje nam się z przeprowadzonych obserwacji, że jest ta wiedza duża. Dzieci potrafią odpowiedzieć na pytanie, jak należy się poruszać po drodze, po której stronie iść, co należy nosić ze sobą właśnie poruszając się po drodze. Jest wysokie i muszę tutaj pochwalić młodzież, właśnie dzieci z terenów wiejskich. Mają większą świadomość tego, jak być bezpiecznym na drodze, niżeli w mieście, gdzie nie zwraca się tak dużej uwagi na przechodzenie chociażby w miejscach niedozwolonych.
A sami uczestnicy szkolenia o bezpieczeństwie na drodze wzorowo odpowiadali na pytania sprawdzające ich wiedzę.
Do czego będzie służyła Tobie kamizelka?
Y, ja, no bo jak będziemy iść w nocy, no to będzie świecić.
Czego dowiedziałaś się w trakcie spotkania z panem policjantem?
Że trzeba przechodzić przez zebrę, jak się chce przez ulicę przejść, bo jak auto jedzie, to nie wolno biec, bo jakby się przewrócił, to wtedy auto może rozjechać.
A kamizelka do czego będzie tobie służyła?
Jak się pojedzie, to ona będzie świecić w czasie jazdy.
Dyrekcja placówki nie kryła zadowolenia ze spotkania z funkcjonariuszami policji.
Bardzo dziękuję panom policjantom, że w dniu dzisiejszym przyjechali i przeprowadzili bardzo ciekawą pogadankę dla dzieci. Dzieci bardzo dużo skorzystały z tego, z tej pogadanki i również w związku z tym chciałabym też podziękować za te prezenty, które dzieci otrzymały, a były to prezenty różnego rodzaju, różnego typu. Dzieci zapewne będą z tego korzystały, a że będą, no to gwarantujemy, bo będziemy tego, tej sprawy pilnowali po prostu, będziemy kontrolowali.
Policjanci kontrolować będą również środki transportu, jakimi dzieci i młodzież przewożona jest do szkół. Akcja ma na celu poprawę bezpieczeństwa w drodze do szkoły.